Ej kurwa, jak to się <laughs> źle skończy, to co? Ale on ci może żebra połamać, on ci połamie żebra.
Kurwa, no to niech przeskoczy mnie, a nie.
Moje największe uzależnienie, czyli coś, co robię od 6, może 7 już powoli lat. Ostatnio niesystematycznie, ale mimo wszystko uważam to za coś, od czego nigdy się już nie uwolnię. Enduro. Dzikusy! Szymon, myślisz, że wjadę? <laughs> Spokojnie, też tak myślę. Też tak myślę, że nie wjadę.
Pełna! Pełna!
A coś tu się wylało, tylko nie wiem co.
Paliwo no z góry, z odpowietrzenia pewnie.
Ta, paliwo. Ale kurwa, jak z nie wylało. Czy to nagrał?
No. O kurwa. Czy jednak dobrze, że miałeś te nakolanniki?
No, w nogę poszło. W nogę poszło bardzo. I w rękę. Z wrażenia aż mi rozporek się, kurde.
Nie z wrażenia, tylko z nadwagi.
Ale to jest nic. To jest tylko zadrapanie. Tylko szczypie i nic więcej.
Ciężka jest ta góra. Cholernie ciężka.
Ła,
Chyba muszę to wjechać. Jest! Wjechałem! Jest! Mój motor tam jest! Wjechałem! Jak to mówią, ważne, że na górze, a motor tam jest. Więc mam teraz... <laughs> Idę gdzie?
Teraz musisz się tam wdrapać.
Drugi raz wjechałem! Dobrze!
Remigiuszowi to jakoś łatwiej wygląda.
Ja się tyle męczę, a on se wjeżdża jeden, drugi raz. Palam się, łapy se odzieram, a ten wjeżdża za jednym razem.
Jaki werdykt?
Dobrze idzie.
Kierowca do poprawki. Widać, że nie jeżdżę.
Do dwusuwa się trzeba przyzwyczaić też.
To też prawda, ale to z tym sprzęgłem, jak mi to młody powiedział na ostatnim wyjeździe, ty go piłuj na sprzęgle, ja mówię, on chce piłować na sprzęgle, masakra. Enduro to coś, co jest tak uzależniające i tak wciągające. Przepiękne w całym enduro jest to, że gdy dajesz sobie jakiś cel pod tytułem podjazd danej hołdy, na przykład tej za mną, gdzie chłopaki właśnie wjechali. Ja już też tu wjechałem, na poprzedniej się nie dało, bo jest najcięższa tu w okolicy. To gdy dasz sobie już ten cel, że chcesz tam wjechać, to musisz to zrobić. Jeśli tego nie zrobisz za pierwszym razem, próbujesz za drugim. A jeśli tego nie zrobisz za drugim razem, próbujesz za trzecim, czwartym, piątym, aż ci się uda. I to jest super. Akurat jeśli chodzi o poprzednią górkę, na której byliśmy, to to jest górka, która jest najcięższa w okolicy. I tam nie jeżdżąc dużo, niestety za mało techniki mam, żeby tam podjechać. Ale reszta się robi. I to jest fajne.
Powiem tak. To jest coś kozackiego. Adrenalina jaka jest przy jeździe na enduro, daje takiego kopa, ale to takiego kopa, że to jest hit. Aaaa! Trzeba kryć kamerę, bo jak w szkło przy kamień, to będzie po szkle. To jest definitywnie moje największe uzależnienie, jeśli chodzi o robienie czegokolwiek. Enduro. O! Trzeba kryć kamerę, ale przeżył! Jo p***. Widziałeś to? Normalnie ekranik złożyło. Jezu, nigdy więcej.
A ja robię brum brum tutaj, stoję i ich nagrywam.
Ale jest zajebiście! Zrobimy fotę pod kolaż na licytację. Z początkiem stycznia będzie licytacja.
To się nazywa profesjonalny statyw.
2, 1! Przekozaki. <laughs> Jak się zesrałem. Robimy coś, co jest głupie, ale będzie fajne. Póki co chłopaki będą przejeżdżali obok mnie, uwaga. Ja stoję na skraju, a oni tu będą wyskakiwali. <laughs> Zajebiste! Ej kurwa, jak to się <laughs> źle skończy, to co? Ale on ci może żebra połamać, on ci połamie żebra.
Ja miałem oczy zamknięte.
Zamknął oczy, zesrał się. Nie róbcie tego, to było głupie. <laughs> Totalnie. Enduro to jest coś pięknego. Bardzo polecam wszystkim, ale zawsze ostrożnie, zawsze musicie mieć nakolanniki, buty odpowiednie, spodnie, buzer na całym ciele. Moja dzisiejsza gleba, gdyby nie buzer, to skończyłaby się troszeczkę gorzej. Także warto uważać. Jeszcze raz.
Piękna sprawa. Jedziemy na kepsa, bo jesteśmy głodni. <laughs> Dawaj jeszcze raz. Hop, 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 bo ci paliwo ucieka. O to chodzi w enduro. Jeszcze do pionu. Dawaj, wariat. Nie! <laughs> Podnoś szybko, go! Ruchy, na enduro jesteś. Go, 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 podnosisz. Tobie więcej paliwa wyleciało niż spaliłeś. <laughs> Ja ogólnie to w Abu Dhabi jestem, jak widzicie. Przynajmniej ciepło. Chłopaki kompletne dzikusy, jak sami widzicie. Ale to jest właśnie piękne w enduro, że jak widzisz górę, mówisz: ja nie wyjadę? I jedziesz. <laughs> No i pięknie. Z łatwością, cacy, elegancko. Powiem tak, gdy mówiłem, że mnie szczypie, to myślałem, że to. Ale się myliłem. To nie jest to. To jest to. <laughs> Taka trochę różnica. <laughs> Ewidentnie wydawało mi się, że tutaj tylko to sobie zrobiłem, gdy się wypieprzyłem. Ale tu sobie zrobiłem więcej i to jest całe brudne i zasypiałe i muszę to umyć porządnie, bo rana jest dość spora. Uzależnienie ma swoje wady, bo gdy człowiek nie zna umiaru, a w uzależnieniach tak bywa, to się tak to potem kończy. Okazało się, że był to najtrudniejszy podjazd, więc mam cel, który prędzej czy później osiągnę. Brakowało mi, przy najlepszym podjechaniu brakowało mi z 3 metrów, coś koło tego. Trzeba podziałać.
Uuu, wow, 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 wow. No elegancko, no. Tu masz jeszcze syf w tym, wiesz o tym?
No już to stary szorowałem szczotką, to już nie będzie lepsze.
No to se wyjdzie.
Co robisz, babciu? Pieczesz tutaj.
Pierniczki.
Pierniczki. Pa.
Coś, Jezus Maria, jeszcze mi powiedz, roz o motorze.
No.
A przestań, to jest niepoprawny człowiek.
Wyglebiłem się. Może tylko woda utleniona albo co? To już żech to umył, żech to już szorował szczotką, żeby błoto wyszło.
Czym? A,
A może jakiś psik psik, ja?
te rany.
O, ale będzie szczypało.
Nie, nie, to właśnie nie szczypia, dezynfekuję.
Ja już to tak umył płynami i wszystkim, Że będzie dobrze. Bo trochę się podrapałem, ale dramatu nie ma. Dobra, zdezynfekowane, dziękuję kochanie. A mogę zjeść surowe ciasto? Ależ dobre ciasto zrobiła. Przez internet, wiesz, konferencja. Robota mam. Jadymy na kebab. A kto ma kebabika? Twoje małe dzieciątko.
Kto ma kebaba? Mami, ja!
Idziemy szybko do domu, żeby zjeść to cieplutkie i dobre.
Jezu, jak pachnie!
Bardzo fajnie. Tu jest Kepsol, tam jestem ja. I uśmiecham się zaraz.
Ten obiektyw krzywi wszystko? Ostatnio chłopie, zobacz sobie nasz film. Nasze ryje wyglądają, jakbyśmy byli tacy, tak tu.
Ale to prawda, wyglądasz masno.
Tak nas...
Bo się tak na tej kanapie, że wyglądasz masno.
Już się poprawiam, no.
Zjedliśmy kepsa, miałem kola, w ogóle ten kol.
No patrz, jak ja chłopie masno wygląda.
<laughs>
Mama Lejlo.
Ten kol, o którym mówiłem, to był plan filmowy zdalnie przez telefon. I przez telefon Szymon, trzymając telefon i streamując na kolu, pokazując jak to nagrywam, jaką przestrzeń wybieram, reżyser do mnie mówi, co mam zrobić i tak dalej. I potem przez ten telefon i akcja! A my we dwójkę w domu, nie? <laughs> To było tak śmieszne, że to jest hit. Żałuję, że tego nie nagrałem z trzeciej perspektywy, ale wykorzystałem tą kamerę, żeby to nagrać. Ej, może zatankuję? O, zatankuję sobie już. Pół baku mam.
Jezu Mario, mama, mama, mama.
O mama Leo!
O mama Lejlo.
<laughs> Jesteśmy tak zmęczeni po tym enduro, że to jest hit.
Dobrą jaką.
Dzisiaj wstawaliśmy z Szymonem ja o 7:30, to który? To 8, tak? I mówimy sobie dzień wcześniej, Szymon, wyśpij się.
No.
Ja mówię Szymonowi. Po czym Szymon na grupie messengerowej o 3:00 w nocy pisze: mordunie, macie coś tam?
A Remek, mi miałeś spać. A, ja w sumie też miałem spać.
No. Dzisiaj elo elo 320, subskrybujcie kanał Szumiego, subskrybujcie kanał mój, by was filmy nie ominęły. U mnie codziennie o 16, u Szumiego wtorki i piątki o godzinie 19.
19.
<laughs> Teraz to już wygląda.
O mama Lejlo.
<laughs> Dzięki, że oglądaliście, trzymajcie się, cześć!